Jednym z najczęściej wykonywanych zabiegów z zakresu ginekologii plastycznej jest zabieg labioplastyki, czyli korekty przerostu bądź asymetrii warg sromowych mniejszych. Spotykamy się z różnego rodzaju przerostem w obrębie warg sromowych mniejszych. Może on dotyczyć zarówno całej długości warg, jak i występować na zaledwie pewnej jej części. Pomimo że tak naprawdę nie istnieje żaden jeden uznany kanon e, piękna, jak powinna wyglądać okolica kobiecego sromu, to różnego rodzaju zaburzenia związane z estetyką tej okolicy mogą być dla kobiet źródłem braku samoakceptacji. Zanim przystąpimy do zabiegu labioplastyki, konieczna jest wcześniejsza rozmowa z pacjentką, w trakcie której wspólnie poznajemy oczekiwania pacjentki, planujemy zakres zabiegu, tak aby uzyskać, można powiedzieć, konsensus między oczekiwaniami pacjentki, a jak najbardziej pożądanym efektem możliwym do uzyskania w oparciu o budowę anatomiczną danej kobiety. Jeżeli chodzi o zabieg labioplastyki, wykonywany jest on w znieczuleniu miejscowym. Jeśli chodzi o technikę zabiegową, w naszej klinice dysponujemy trzema możliwościami. Dobór techniki tak naprawdę uzależniony jest przede wszystkim od rozległości zabiegu oraz od indywidualnej budowy pacjentki. W naszej klinice do dyspozycji mamy nóż chirurgiczny, laser C O dwa oraz nóż R F. Po zabiegu pacjentka otrzymuje szereg zaleceń dotyczących pielęgnacji i higieny krocza w okresie pozabiegowym. Planowana jest również wizyta kontrolna. Najczęściej ma ona miejsce około sześć tygodni po wykonanym zabiegu.